Witam serdecznie w kolejnym odcinku filmu w serii Twój jednoślad zanim zepsujesz. Jak widzicie, dzisiaj grubszy temat na podnośniku KAWASAKI ZX 10. Szybki, mocny motocykl, znawcy tematu oczywiście wiedzą, o czym mówię. Tutaj nie ma żartów. Ale nie o tym dzisiaj film, moi drodzy. Co jest powodem, że ten motocykl dzisiaj wylądował w serwisie, jest częściowo rozebrany. Jak widzicie, nawet jest odpięta wtyczka tutaj. Klient zgłosił, że w motocyklu nie ma ładowania. Po prostu po przyłożeniu miernika do zacisków jest, muszę sobie odwrócić ekran, przepraszam, jest tylko 12 V. Po dłuższej jeździe silnik po prostu gaśnie, nie da się go uruchomić, ponieważ nie ma już prądu. Jest to powodem braku ładowania. Wcześniej już diagnozowałem, oczywiście jak zdiagnozować. Przykładamy miernik, włączamy na prąd stały, no i mierzymy podczas uruchomionego silnika, czy mamy w okolicach 14,5 V do 14,8. Jeśli nie ma takiego napięcia na wolnych obrotach, czy po dodawaniu gazu przy 6000 obrotów, po prostu nie ma ładowania. Za to mogą być odpowiedzialne dwie rzeczy. Regulator napięcia, który tu widzicie, ewentualnie generator w silniku tutaj prądu przemiennego. Tu jest akurat trzyfazowa prądnica. Więc jak to zdiagnozować? Oczywiście najprostszym sposobem jest kupienie sobie regulatora, ale pamiętajcie, jeśli już nie mamy ładowania, a po wymianie regulatora tego ładowania w dalszym ciągu nie ma, trzeba sprawdzić stan tego generatora, czy ten generator pracuje. Ja Wam zaraz pokażę, jak domowym sposobem oczywiście sprawdzić taki generator, czy jest sprawny, czy nie. Żeby sprawdzić poprawną pracę działania generatora, no będzie potrzebny miernik na pewno, ale jak ktoś miernika nie posiada, no to wystarczy taka żarówka 12-woltowa, moi drodzy. Ja mówię, to jest domowy sposób. Jeśli chcecie bardziej profesjonalnie, musicie zaopatrzyć w miernik, ale nie taki za 15-17 zł, bo są też takie po 10, który będzie Wam odbierał wszystkie zakłócenia z układu zapłonowego i będzie wariacja taka, że nie będziecie wiedzieli, jakie to jest napięcie. Przy pomocy miernika to jest bardzo proste. Przełączamy sobie miernik, chyba że mamy automatyczny, to wystarczy go włączyć na prąd przemienny i mierzymy sobie napięcie między tymi trzema przewodami. Ono powinno być to napięcie identyczne tutaj, tutaj i tutaj. Ja to spróbuję zademonstrować przy uruchomionym silniku. Zobaczymy, nie wiem, czy ten akumulator jeszcze nam to ruszy. Chyba tak.
Zobaczcie, 3 V, 4,20, 2,7. Jak widzicie, to napięcie, które generuje teraz ta prądnica, jest naprawdę niskie, 3, 4 i 7 V. Powinno być między tymi wszystkimi zaciskami po kolei od 25 do 40 V na wolnych obrotach. A przy podłączeniu żarówki takiej ona będzie bardzo mocno świeciła albo się spali. Jeśli się spali, to znaczy, że jest wszystko dobrze, to napięcie jest odpowiednie. Trzeba po prostu sobie między wszystkimi trzema, że tak powiem, zaciskami sprawdzić. Najlepiej, gdyby taka żarówka była 24V, wtedy ona powinna wytrzymać. Ja teraz pokażę, jak ta żarówka będzie świeciła na tym napięciu, które tutaj jest generowane przy włączonym silniku. No, mamy już słaby akumulator, muszę chyba tutaj podładować akumulator, więc no bo po prostu ten układ tyle bierze, że się rozładowuje akumulator, tym bardziej, że światło się włącza i automatycznie. Więc dobra, ja ładuję akumulator albo boostera podepnę i za chwilę wracam. Ok, booster podpięty. Próbujemy teraz odpalić. I podłączamy sobie żarówkę oczywiście. Się ona ledwo żarzy. Tutaj praktycznie wcale nie świeci. Także, moi drodzy, jedna sprawa, bo na pewno ktoś się odezwie, bo tutaj już mi Kevin podpowiedział, że jestem głupi i odpalam bez podłączonego alternatora i ładowania motor, coś uszkodzę. Nic bardziej błędnego. Jeśli podłączylibyśmy, uruchomilibyśmy silnik bez akumulatora, odłączając go potem, to jest wtedy katastrofa. Bo powiem tak, regulator napięcia nie wie, co ma zrobić, po prostu dzieją się wariacje. Więc ten test, który teraz przeprowadzamy, niczemu nie szkodzi. Jak widzicie, jest po prostu uszkodzony alternator w środku, to znaczy prądnica, generator cały. To można jeszcze na jeszcze jeden sposób sprawdzić przy pomocy miernika. Trzeba po prostu włączyć sobie omomierz na omy. No i oporność sobie teraz mierzymy. Zobaczcie, 1,3, a tu jest, jaja się robią.
0,8 ohma. Tak jakbyśmy mieli praktycznie zwarcie. Tu już w ogóle nie ma. Patrzę, czy te styki mnie... Dokładnie, także generator do wymiany, no tutaj już jest po prostu o, zwarcie, praktycznie jakby było zwarcie. Sprawdzimy jeszcze sobie, no, gołe styki. Dokładnie, zwarcie, bo mamy zwarte, więc 0,5 już mamy zwarcie, powinno być kilkanaście ohmów. Nie pamiętam, trzeba zerknąć do serwisówki. Gdzieś chyba na moim serwerze ta serwisówka jest do tego motocykla. Dobra, teraz tak pokrótku, gdzie się znajduje generator tutaj. Prądnica tak zwana w tym miejscu. Spuszczę olej silnika, zdejmę to i zobaczymy. Jestem przekonany na 200%, że jest spalony, że tak powiem, w jakiś taki nawet węgiel, może czasem tak się zdarza.
Jakoś tak, ale to silnik na pół raczej.
Jak widzimy, zdjąłem już obudowę z alternatorem. Jak przeczuwałem dobrze, zobaczcie. Te sekcje są raz, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 cewek jest spalonych, więc alternator do wymiany. Można dać przewinąć, ale to musi być ktoś, kto naprawdę ma o tym pojęcie, ponieważ no, te wszystkie parametry muszą się zgadzać.
Kuźwa.
Więc zamawiamy, że tak powiem, nowy alternator, przepraszam, generator i będziemy wymieniali. Tak, przyszedł nowy generator, przewinięty. Tak sobie klient załatwił. Oczywiście ja nie zamawiałem, miałem zamówić, ale klient sobie załatwił sam. Przyszedł generator, montujemy i sprawdzamy, jak wygląda ładowanie.
No na razie, hej.
Stator mamy wymieniony, teraz spróbujemy, czy jest ładowanie. 12,90 V akumulator, bo naładowany jest. Kolega Adam nam zrobi start. Proszę. 13,25 do 13, do 14,50. Ładowanie mamy prawidłowe. Jak widzicie, wszystko działa. Jak podobał Wam się film, oczywiście łapka w górę. Komu się nie podobał, łapka w dół. I do następnego filmu, moi drodzy. Lewa w górę.